Tak więc dzień dobry. Udało nam się tutaj wszystko zrobić. Tak więc dzień dobry. Udało nam się. Dzisiaj tematem, o którym sobie porozmawiamy, będą treny Jana Kochanowskiego. Utwór w większości z Was na pewno dobrze znany, kojarzony jeszcze ze szkoły podstawowej. Dzisiaj zajmiemy się szerzej tak naprawdę trzema trenami, które zaliczają się do tak zwanych trenów obowiązkowych, czyli tych, które mogą pojawić się właśnie na maturze. To są treny 9, 10 i 11. Dodatkowo omówimy sobie też krótko tren 19, czyli tren zamykający cały cykl Jana Kochanowskiego, który też ma dla nas duże znaczenie. Zaczniemy od tego, czym w ogóle jest tren. Tak jak tutaj widać, jest to gatunek liryki obejmujący utwory wyrażające żal i smutek po stracie zmarłego, wysławiające jego zalety, a często także zawierające słowa pocieszenia i napomnienia skierowane do żyjących. I to w zasadzie się wszystko zgadza. Jan Kochanowski wykorzystał faktycznie ten schemat, który znany jest już ze starożytności, ale jak się okaże, troszkę go również zmienił. I takim cytatem, który może być, można powiedzieć, takim mottem dla całych trenów, to jest sformułowanie animus simul cum reconcilit, czyli wraz ze szczęściem upada dusza. Słowa, które świetnie wyrażają to, co stało się właśnie ze światopoglądem Jana Kochanowskiego w trenach, kiedy po śmierci córki upada cały jego tak naprawdę budowany konsekwentnie przez lata światopogląd.
I my tak naprawdę zaczniemy sobie od ogólnych informacji na temat trenów. Tak? Trzeba pamiętać, że jest to cykl poetycki, czyli traktujemy go jako całość. Składa się on z 19 wierszy. Powstał oczywiście po śmierci dwuipółletniej córki poety, czyli Urszulki. Po trzecie, powstał u schyłku życia już Jana Kochanowskiego i wiadomo, związany jest tutaj z tym kryzysem światopoglądowym poety. I tak a propos tych odstępstw, które widzimy w trenach Jana Kochanowskiego, odstępstw wobec tego wzorca klasycznego. To po pierwsze, treny Jana Kochanowskiego nie dotyczą osoby wybitnej czy zasłużonej. Pamiętajmy, że tren to był taki utwór, który powstawał w starożytności po śmierci jakiegoś znanego polityka, żołnierza, kogoś, kto miał bardzo duże zasługi dla danego społeczeństwa. Wtedy poeci tworzyli treny, w których sławili oni czyny tych ludzi, ale też płakali nad ich śmiercią. Jan Kochanowski wykorzystał w trenach postać swojej córki, czyli osoby, no, która na pewno nie była w stanie się niczym szczególnym zasłużyć, jako że miała tylko 2,5 roku. Ważne jest również to, że treny były zawsze utworami pojedynczymi. Z kolei Jan Kochanowski zrobił z nich cały cykl 19 utworów. No i trzecia rzecz, która jest też istotna, że śmierć Urszuli Kochanowskiej jest jakby tylko pretekstem do opowieści o kryzysie światopoglądowym samego Jana Kochanowskiego. Tak więc to on jest tutaj jednocześnie jednym z głównych bohaterów całych tych trenów. Treny Jana Kochanowskiego zawierają, można właśnie powiedzieć, taką duchową drogę samego poety. Począwszy od takiego wybuchu po prostu pewnego bólu i żalu związanego ze śmiercią ukochanej córki, poprzez szukanie wsparcia w różnego rodzaju filozofiach, przez rozczarowanie, zwątpienie i bunt przeciw Bogu, aż do tego uspokojenia i pocieszenia, które poeta uzyskuje w ostatnim trenie, ale to odzyskiwanie tego spokoju i równowagi zaczyna się tak naprawdę od trenu 17, co świetnie widać tutaj na tym wykresie, tak? Mamy powolny upadek, później kryzys i wychodzenie z tego kryzysu. Wszystko tutaj nam układa się w taki dość spójny schemat. My sobie zaczniemy dzisiaj od trenu 9, w którym upada filozofia stoicka. Jest to taki tren, w którym Jan Kochanowski pozornie chwali mądrość, mówi o tym, że ta mądrość w bardzo wielu rzeczach człowiekowi pomaga, tak, że to jest ta oczywiście mądrość stoicka, według której my jako ludzie powinniśmy ze spokojem przyjmować odmienność losu, odmienność fortuny, zachowywać się wobec tego w pewnym sensie obojętnie. I wszystko wygląda pięknie aż do ostatnich czterech wersów tego utworu, ponieważ tam raptem Kochanowski stwierdza, że całe życie wspinał się właśnie do bram świątyni mądrości, czyli do tej mądrości stoickiej. W zasadzie pamiętajmy, że on już jest w podeszłym wieku, więc całe życie temu poświęcił i raptem ta sytuacja śmierci córki sprawiła, że z tych schodów spadł na samo dno i stał się taki sam jak wszyscy inni ludzie. Czyli można powiedzieć, że cała jego dotychczasowa droga światopoglądowa polegająca na uzyskaniu tego stoickiego spokoju została przez tą jedną sytuację całkowicie zaprzepaszczona i on sobie zdaje z tego doskonale sprawę, że budowanie tej mądrości tak naprawdę prysło jak bańka mydlana pod wpływem tego właśnie jednego wydarzenia. I tu upada nam ta myśl stoicka, upada nam właśnie mądrość stoicka. Cnota, czyli jedna z kolejnych wartości stoickich, upada z kolei w trenie 11 i też to sobie zobaczymy, jak to wygląda. Tren 11. Specjalnie robię te trzy treny nie po kolei, 10 będzie na końcu, ponieważ chciałbym zacząć od stoicyzmu, który nam upada właśnie w trenach, a później przejdziemy do chrześcijaństwa, do wiary w Boga, która pojawia się w trenie 10. Tren 11 zaczyna się od takich słów. Fraszka cnota, powiedział Brutus porażony. I to jest w sumie nawiązanie do słów, które faktycznie wypowiedział Brutus, czyli zabójca Juliusza Cezara, w momencie, kiedy też przegrał pewną bitwę pod Filippi i musiał w związku z tym popełnić samobójstwo. Wypowiedział on wtedy słowa, które tutaj przytaczam w tym slajdzie w całości. O nędzna cnoto, byłaś tylko czczym słowem, a ja cię czciłem jako coś rzeczywistego. Czyli też w tym momencie, w momencie życiowej tragedii, zdał sobie sprawę, że ta cnota nic nie daje, że pielęgnowanie całe życie myślenia stoickiego, cnoty stoickiej w obliczu bardzo dużej tragedii nie przynosi żadnych korzyści, ponieważ nic nie pomaga nam w tej sytuacji. I w sumie podobną refleksję snuje nam Jan Kochanowski w trenie 11. Ale właśnie, zaczniemy może od tego, czym jest ta cnota, która tutaj upada według stoików, bo to słowo funkcjonuje gdzieś we współczesnej polszczyźnie, ale ma zupełnie inne znaczenie. Według stoików jest to stan, w którym szczęście człowieka przestaje być zależne od czynników zewnętrznych. Cnota wynikała z działania rozumu i polegała na wyeliminowaniu, wygaszeniu popędów. No właśnie, czyli jesteśmy szczęśliwi, pewni siebie, spokojni, niezależnie od tego, co się wokół nas dzieje. Czy wygrywamy w Totka 3 miliony, czy umiera nam najbliższa osoba, nie ma to żadnego znaczenia na nasze podejście do życia. I taką cnotą, wyznawcą takiej cnoty i też takiej mądrości był właśnie przez całe życie Jan Kochanowski. Ale tutaj właśnie czytamy w tym trenie 11 słowa, że fraszka cnota, fraszka kto się przypatrzy, fraszka z każdej strony. I dalej czytamy, kogo kiedy pobożność jego ratowała, kogo dobroć przypadku złego uchowała. Czyli pojawia się tutaj pobożność, czyli okazuje się, że wiara w Boga, postępowanie zgodnie z Bożymi zaleceniami też nas nie chroni przed przypadkiem, przed problemami w życiu. Nie broni nas przed tym również dobroć i nie broni nam przed tym również rozum, bo tutaj czytamy w czwartym wersie od końca, że tępy na to sny lekkie, sny płoche nas bawią, które się nam podobno nigdy nie wyjawią, czyli że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie zdobyć jakiejś rzetelnej, pewnej wiedzy o rzeczywistości. I to jest w sumie smutna konstatacja, którą tworzy nam tutaj Jan Kochanowski. I wniosek jest z tego taki, że ani cnota, ani pobożność, ani dobroć, ani mądrość rozumiana jako wzniesienie się na wyżyny boskich tajemnic nie uchronią nas przed złym działaniem ślepego losu, czyli tej fortuny, która pojawia się też w pieśniach Jana Kochanowskiego, który oczywiście jednakowo dosięga wszystkich, nie patrząc na ich zalety i zasługi. Tutaj pojawia się też na końcu pewne otrzeźwienie Jana Kochanowskiego, bo dwa ostatnie wersy to jest takie właśnie silnie nacechowane emocjonalnie pytanie, które sobie sam w sumie zadaje Jan Kochanowski i które oznacza w jego drodze wyrażonej w trenach taki moment cofnięcia się. Bo czytamy tutaj: żałości, co mi czynisz, owa już oboje mam stracić, i pociechę, i baczenie swoje.
Chodzi tutaj o to, że Jan Kochanowski zdaje sobie sprawę, że pod wpływem tego smutku, tej rozpaczy, która go dotknęła po śmierci córki, stracił już tak naprawdę, powoli traci wszystko, co do tej pory osiągnął, zbudował. To baczenie, to chodzi tutaj rozum i rozsądek, czyli on sobie zaczyna zdawać sprawę z tego, że posuwa się już w tej swojej rozpaczy za daleko, że jeśli nie zacznie się cofać, nie zacznie próbować odbudować swojego światopoglądu, to tak naprawdę zostaje mu tylko albo życie w jakiejś takiej apatii spowodowanej rozpaczą, albo po prostu samobójstwo. I dlatego ten tren 11 wyznacza nam taki moment, od którego Jan Kochanowski zaczyna się cofać, czyli już dalej się po prostu pójść nie da w tej rozpaczy i trzeba zacząć, jeśli nie chcemy oczywiście skończyć tragicznie, trzeba próbować jakoś z tej ciężkiej sytuacji wyjść. I wróćmy teraz do trenu 10, bo tak jak już powiedzieliśmy, w trenie 19 upadł ten mit stoickiej mądrości, w trenie 11 upadła cnota, upadła pobożność, dobroć, rozum. Wszystko to zostało przez Jana Kochanowskiego zanegowane, ale tren 10 ma tutaj wydźwięk, wymowę najbardziej tragiczną, bo tutaj Jan Kochanowski posuwa się do zwątpienia w istnienie samego Boga. I to jest chyba taki najniższy, jak to się mówi, moment albo miejsce najniższego upadku Jana Kochanowskiego w trenach. Tutaj jego sytuacja robi się już naprawdę tragiczna. Ogólnie ten tren wyraża taki topos ubi sunt, czyli gdzie oni są, ponieważ przez większość tego trenu Jan Kochanowski zastanawia się, gdzie może się znajdować po śmierci jego córka. Co ciekawe, wymienia tutaj bardzo dużo miejsc i miesza ze sobą zarówno miejsca znane z mitologii starożytnej greckiej, w którym to Grecy starali się wytłumaczyć sobie, gdzie się znajdują osoby zmarłe, jak i elementy myślenia chrześcijańskiego, bo pojawia się tutaj niebo, pradawny raj, tak, ale też chrześcijański czyściec i to wszystko wymieszane jest z Wyspami Szczęśliwymi, z Hadesem, z platońską krainą, w której dusze przebywają przed wcieleniem i narodzeniem. Czyli mamy tutaj taki troszkę miszmasz religijny, zarówno myślenie pogańskie, jak i myślenie chrześcijańskie przeplata nam się w jednym trenie.
Ale oczywiście wszystkie te miejsca nie uzyskuje tutaj Jan Kochanowski żadnej odpowiedzi. Go tak naprawdę nie interesuje, gdzie ta jego córka miałaby się znajdować, czy w jakichś miejscach, w które wierzyli antyczni poeci, antyczni filozofowie, czy też w chrześcijańskim niebie. Nie ma to dla niego znaczenia, bo tutaj dominującym uczuciem w jego myśleniu jest właśnie ten ból, ta strata, czyli to pragnienie ponownego zobaczenia się z córką. Więc ważne, żeby ona była gdziekolwiek, bo ona jest tutaj najważniejsza, a nie to, który światopogląd, która religia mówi tutaj prawdę o tym, gdzie przebywają dusze osób zmarłych. Ale pojawia się tutaj właśnie po wymienieniu wszystkich tych miejsc, gdzie Urszulka mogłaby się ewentualnie znajdować, pojawia się takie sformułowanie: gdzieśkolwiek jest, jeśliś jest. I tutaj pojawia się właśnie to zanegowanie fundamentów wiary chrześcijańskiej, bo on mówi tak, jakbyśmy mieli to przetłumaczyć na współczesny po prostu język polski: gdziekolwiek jesteś, jeśli w ogóle jesteś. Czyli zastanawia się tutaj i poddaje w wątpliwość istnienie życia po śmierci. A każdy, kto wie, na czym polega chrześcijaństwo, zdaje sobie doskonale sprawę, że niewiara w życie pośmiertne jest tak naprawdę zanegowaniem całego chrześcijaństwa. Chrześcijaństwo bez życia pośmiertnego nie ma najmniejszego sensu i ofiara Chrystusa wtedy też nie ma najmniejszego sensu. Dlatego mówimy, że w tym właśnie fragmencie Kochanowski znajduje się najniżej w całych trenach. Można powiedzieć, że znajduje się tutaj zupełnie na dnie. Tutaj jeśli chodzi o układ, to może nie będziemy sobie o tym mówić, ale właśnie tutaj trzeba powiedzieć, że podsumowując te trzy treny, upadły nam tutaj wartości, które w sumie w pieśniach były cenionymi wartościami, które budowały nam też jakość pieśni, tak? Czyli filozofię stoicka, tutaj akurat epikureizm się nie pojawia jakoś wyraźnie, ale te filozofie starożytne upadają tutaj w światopoglądzie Jana Kochanowskiego. Upada mit mądrości, mit cnoty, mit rozumu, mit pobożności, mit dobroci i tak naprawdę prawie zostaje zanegowane też istnienie Boga. I teraz Co się dzieje dalej, bo to chyba jest tutaj najważniejsze. Oczywiście zrobimy tutaj przeskok przez następne treny i przejdziemy aż do trenu 19, czyli do trenu ostatniego, jedynego, pamiętajcie, który nosi tytuł, ponieważ ten tytuł to sen. Dosłownie jest to zatytułowane tren 19 albo sen. Sen dlatego, że opisuje on właśnie sen, w którym Janowi Kochanowskiemu ukazuje się jego też zmarła zresztą matka z Urszulką na rękach i wyjaśnia mu kilka rzeczy. Tutaj ważne jest to, że przynosi właśnie mu ten tren 19, ta wizyta matki we śnie, pocieszenie i spokój, czyli przynosi mu to pocieszenie i spokój nie rozumowa analiza, poprzez którą próbował się ratować w trenach wcześniejszych, ale właśnie marzenie senne. I tutaj warto pamiętać, że w trenie 19 Jan Kochanowski otrzymuje od matki zarówno pocieszenie, jak i pouczenie. I to pocieszenie jest dość proste, bo pocieszenie polega na tym, że matka wyjaśnia Janowi Kochanowskiemu, że jego córka w niebie ma się lepiej niż miałaby się na ziemi, tak? Czyli że nawet lepiej, że ona trafiła do tego nieba, ponieważ tutaj nie spotykają ją żadne cierpienia, nie będzie musiała pracować, nie będzie musiała stykać się z różnymi problemami takiego dnia codziennego, ale będzie sobie spokojnie żyła właśnie w niebie. I to ma pocieszyć Jana Kochanowskiego. Ale na tym jego matka nie kończy, ponieważ oprócz pocieszenia daje mu pouczenie, czyli takie wskazówki, jak powinien dalej żyć, jak powinien dalej postępować. I tutaj pojawiają się te sławne i najważniejsze w sumie słowa pouczenia dla Jana Kochanowskiego. Tego się, synu, trzymaj, a ludzkie przygody ludzkie noś, jeden jest Pan smutku i nagrody. Ludzkie przygody, ludzkie noś, czyli tak naprawdę chodzi tutaj o to, że powinniśmy wszystko, co nas w naszym życiu spotyka, zarówno te rzeczy dobre, jak i złe, przyjmować z godnością, jako że są one naturalnym elementem naszej doli człowieczej. Tutaj na slajdzie widzimy właśnie, że matka napomina go, by znosił z godnością wszystko, co się może człowiekowi przydarzyć. W ten sposób Jan Kochanowski zaczyna na nowo rozumieć, że tak wygląda po prostu życie ludzkie i że musimy w jakiś sposób się z tym pogodzić, że taka jest po prostu nasza dola człowiecza. I to tak, moi drodzy, w największym skrócie przedstawia się właśnie Taki, można powiedzieć, kryzys światopoglądowy Jana Kochanowskiego w trenach, czyli tak jakbyśmy mieli sobie to jeszcze raz podsumować. Zaczyna się od tego, że Janowi Kochanowskiemu umiera jego ukochana córka Urszulka. Przeżywa on w związku z tym bardzo duże załamanie, jest smutny, ale później też zaczyna wątpić we wszystkie elementy, które budowały jego światopogląd do tej pory. Czyli zaczyna wątpić w stoicką mądrość, cnotę, rozum, ale również zaczyna wątpić w istnienie Boga. I na szczęście w pewnym momencie opamiętuje się, przychodzi do niego we śnie opamiętanie, pojawia się matka, która mówi mu, że córka ma się lepiej w niebie i żeby po prostu przyjmował swój los, czyli także te cierpienia, które go spotykają, z godnością. Tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o treny Jana Kochanowskiego. To są najważniejsze tak naprawdę informacje. Trzy treny, które Was interesują, trzy treny obowiązkowe, tren 9, 10 i 11. Mam nadzieję, że ta krótka analiza pomogła Wam zrozumieć jakby schemat trenów. Treny są o tyle ważne, jeszcze na koniec powiem, że przydają się w bardzo wielu tematach, tak? Bo mamy tutaj, powiedzmy sobie szczerze, uniwersalne zagadnienia dotyczące właśnie cierpienia i śmierci. I nawet jak tak sobie szybciutko otworzę jakieś przykładowe tematy wypracowań maturalnych, no to niewątpliwie jest dużo takich tematów, w których treny Jana Kochanowskiego moglibyśmy wykorzystać. I już mamy na pewno taki bardzo popularny temat, który zaproponowała komisja egzaminacyjna, czyli od pokory do rozpaczy, postawy człowieka doświadczonego przez los. Zauważcie, że ten temat narzuca nam postawy człowieka doświadczonego przez los. Ten temat narzuca nam tutaj pewne możliwości, które możemy wykorzystać. Czyli musimy znaleźć człowieka, który jest doświadczany przez los. To oczywiście chodzi tutaj o negatywne doświadczenie, bo nie mówimy, że ktoś jest doświadczony przez los i nie mamy na myśli tego, że wszystko mu się w życiu udaje, tylko po prostu raczej chodzi tutaj o różnego rodzaju nieszczęścia.
Jan Kochanowski niewątpliwie w momencie, kiedy stracił córkę, został doświadczony przez los. I teraz musimy w tym temacie powiedzieć o postawach, jakie wobec tej sytuacji, która ich spotyka, zajmują ludzie. Jan Kochanowski jest tutaj świetnym przykładem, ponieważ zajmuje różne postawy, można powiedzieć, bo ta postawa jego się zmienia w trakcie całego cyklu trenów, tak? Czyli zaczynamy od rozpaczy, zaczynamy od zwątpienia, od buntu, od odrzucenia dotychczasowego światopoglądu, żeby skończyć na pogodzeniu się z losem tak naprawdę. Więc tutaj do tego tematu treny Jana Kochanowskiego byłyby jak najbardziej dobrym przykładem. Jaki wpływ na sposób widzenia świata przez człowieka mają czasy, w których on żyje? Jak najbardziej temat też, do którego moglibyśmy wybrać sobie, wykorzystać treny Jana Kochanowskiego i pokazać, jak renesans wpłynął właśnie na budowanie się światopoglądu Jana Kochanowskiego, czyli wiarę w tę filozofię stoicką, w filozofię epikurejską, w jaki sposób też zbudował to chrześcijańskie myślenie Jana Kochanowskiego. Czyli tutaj jak najbardziej treny są przydatnym tekstem w różnych tematach, przydatnym tekstem na egzaminie maturalnym. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i zapraszam na moje kolejne webinary.